Witajcie. Dziś przedstawię Wam zmiany w komunikacji w dniach 21-22 grudnia. Zapraszam do oglądania. Sobota. Autobusy. Uruchomienie linii C40 kursującej na następującej trasie. W kierunku Cmentarza Północnego. Metro Młociny, Aleja Witek, Pułkowa Dzierżoniowska, Żubrowa, Wójcickiego, parking przy Bramie Południowej, Wólczyńska, Estrady Dziekanowska, Brama Zachodnia. W drugą, Brama Zachodnia Dziekanowska, Estrady Wólczyńska, parking przy Bramie Południowej, Wójcickiego, Żubrowa, Dzierżoniowska, Pułkowa, Aleja Witek, zgrupowania AK Kampinos i do pętli. W godzinach 9:16 linia 250 w obu kierunkach będzie wykonywała podjazdy do przystanku Cmentarz Północny Brama Zachodnia. Wprowadzenie specjalnych rozkładów dla linii 189, 509, zawieszenie kursowania linii 196. Niedziela. Autobusy. Linie dzienne oprócz Elek kursują według sobotniego rozkładu jazdy. Elki kursują według niedzielnego, a linie nocne w noc z 22 na 23 kursują również według niedzielnego rozkładu. Wprowadzenie specjalnych rozkładów dla linii 189, 190 i 509, zawieszenie kursowania linii 196, uruchomienie linii C40 kursującej na omawianej trasie. Linia 250 będzie podjeżdżała do Cmentarza Północnego Bramy Zachodniej w większości kursów. Tramwaje. Wszystkie linie tramwajowe kursują według sobotniego rozkładu jazdy. Metro. Obie linie kursują według sobotniego rozkładu bez kursów nocnych po północy w noc 22-3. To na tyle. Dzięki za uwagę.